Nie no, jest, jest fajnie tutaj, jest przyjemnie dla oka. Cena powala trochę, kurczę, bardzo sympatyczne. Powiem więcej, zajebiste. Kołacze, sracze. Nie, no nie wierzę, misiu. Zobacz, jaka kolejka.
Sukces nie będzie trwał wiecznie. Fala bita od jachtu, moje żagle nie boją się wiatru. W sztormie brak nam kontaktu, czekaj na mnie na złocistym piasku. Nie wiem, czy wrócę.
No więc dotarliśmy na jarmark. Powinien być od dwunastej otwarty, a jest która? dwunasta trzydzieści, tak? No. Tam się coś kręci, widzę. O, nie no, jest zajebiście. Nie ma prawie ludzi, <laughs> jesteśmy po dwunastej. Szukamy, szukamy langosza. Mhm. Można potem przyjść po baklawkę, misiu, nie?
Mhm.
Jak już się najemy. Wygląda to bardzo fajnie. Mhm.
Domki z pierniczków.
Pierniczki takie. Arepasy, kurwa. Ja pierdolę, ale bym opierdolił takiego arepasa. Dobra, idziemy po to, po co po co przyszliśmy. Czyli po langosza, tak?
A też bym zjadła to, no.
Tak? No to idziemy pierw po langosza, a potem może tu przyjdziemy po, po coś innego, nie?
Dobra.
Nan kebab. Mm. Też fajnie to wygląda. Mamy, mamy karuzelę.
Czeburki.
O, czeburki. Też spoko. No, to może być dobre. To chyba gruzińska, nie? Tak jak u nas stara piekarnia.
Mhm.
E, to tam nie ma co może. Frytki belgijskie. Nie no, jest, jest fajnie tutaj, jest przyjemnie dla oka.
To jest content na TikToka, ta muzyka.
Co za muza.
Jarmark świąteczny i kocia muzyka. <laughs>
<laughs> Ale jest bardzo całkiem sympatycznie. Jesteśmy w ogóle w zajebistej porze, że nie ma ludzi. No, misiu, idziemy zobaczyć churrosy. O, to jest to. Churrosy marzenie. Ale my przyjechaliśmy na langosza, tak, misiu? Idziemy na langosza. Chrupiące szprotki, chrupiący kurczak. Ty, no jest tu wszystko, nie? Kołacze, sracze. Nie, no nie wierzę, misiu. Zobacz, jaka kolejka po langosza.
No widzę właśnie.
No ale musimy czekać, nie?
Energa, partnerowi jarmarku, jednemu z trzech największych dostawców energii elektrycznej w Polsce, społecznie odpowiedzialnej firmie, która od
Dobra, testujemy langosza. Już takiego złożonego dostaliśmy. To jest tradycyjne oczywiście za dwadzieścia osiem złotych.
Mm. No, dobre. Mm. No stary. Mhm. Mm. Zajebisty. Trzymaj mi się teraz ty. I co? Dobre?
Bardzo dobre, czosnkowe.
Mhm.
Mm, ale w ogóle dużo sera dali, nie? Nie żałowali nam.
No, nie wiem, chyba ta, chyba jest spoko, no. Warto było stać w tej kolejce. Ile tam staliśmy? Może z dziesięć minut max. Dobra, my chyba robimy kółeczko i lecimy po arepę. Tutaj mamy o ceny grzańców. No ogólnie jest drogo, ale, ale jest smacznie chyba. To jakaś wołowinka. Wołowina duszona z kapustą, dwadzieścia dziewięć złotych. A tu już jakieś takie bajery, wyroby z drewna, jakieś pamiątki, jakieś bombki malowane ręcznie. O. Mm, spoko. Świat w bombce. Tu mamy takie wyroby. Tu mamy światełka. Jest jeszcze jakiś kebab. Nawet jest fotopamiątka. No fajnie, tutaj taki o, takie coś. O, tu mamy biżuteria, upominki. Jest pszczółkowo, miody, smaki litewskie, kurde. Jest trochę tego tutaj. O, a tu już jest miasto, centrum miasta. <clears throat> Spoko, kaszubskie przysmaki, zobacz. Rybki, makrele, alkohole regionalne, grzańce.
Tu tu śpi, tu słodziak.
Ojejku, jaki słodziaczek, ty, mordo, siema. Kurde, możesz mnie pogłaskać. Nieźle.
Już po raz trzynasty zapraszamy do Wielkiej Fabryki Elfów w Gdańsku.
Tu takie bajery, szmery, bagiety.
Dwugodzinna świąteczna zabawa przyniesie Wam moc wrażeń.
O, takie kebaby dziwne. Czeburki takie, czeburki ukraińskie. Kurde, to jeszcze tu jest z tyłu. Myślałem, że tam trzeba zawrócić, a tu jeszcze tyle. Wyroby z drewna, rękodzieło, z Kaszub. Kurde, jest tu chyba wszystko, co? Nawet przytulanki są. Ja cię kręcę.
Nawet podpłomyki są, nie?
Te uszatki są piękne.
Tu bigosy mamy.
Ale łoś jest, zobacz na górze.
Hot dog z kiełbasą dwadzieścia pięć złotych. Gdzie?
Spójrz na tego łosia.
O kurde, ale łoś, to jest spoko, no. Fajnie, fajnie. Tu są grzańce, kasztany. O kurde, to aż się tam ciągnie. W nocy pewnie to robi większe wrażenie, nie? Te światełka, taki klimacik, jeszcze jakby śnieg padał. Ale jest naprawdę fajnie, trafiło nam się zajebiście, bo nie ma dużo ludzi. Jest ładna pogoda, w miarę ciepło. No kurwa, nic tylko się cieszyć i doceniać. Zaraz pójdziemy. Tak, zaraz pójdziemy jeszcze na staróweczkę. Sery, przetwory, miody, tu jest wszystko. Trochę się powtarzają. O, tu też fajny napis taki, jarmark.
Z dwudziestu kuchni świata
O, tu jakie fajne zdjęcie, zobacz, jarmarku.
zapraszamy na specjałki
Aha.
Ile ludzi tutaj.
kaszubskiej, krymskiej, węgierskiej, greckiej, holenderskiej i wielu, wielu innych.
No, spoko, spoko to wygląda. O, tu jaki ładny
Tu również kupcy z i stron oferują miody, pierniki, czekolady, przetwory regionalne, niebieskie przysmaki.
stoisko z goframi, zapiekaneczki. Hmm. A tu jest kolejka, zobacz, jeszcze taka, że można się bryknąć kolejką taką.
Następnie rozgrzeją gorące czekolady, piwo z imbirem, aromatyczny korzenny grzaniec z pomarańczami,
Także no, spoko, spoko.
O,
serwowany w kolekcjonerskich kubkach jarmarkowych.
czekoladkę bierzemy.
Chcesz czekoladkę?
To coś dla ciała, a dla ducha
Ale to potem może, co?
Nie, teraz.
Teraz?
bogaty program artystyczny.
Dobra, jaką?
Mleczną.
Sprawdź szczegóły na stronie.
No tutaj mamy czekoladkę mleczną za dwadzieścia trzy pięćdziesiąt i jak?
Nawet dobra.
Bardzo dobra?
Najlepsza, no.
Warto? Taki mały trochę ten kubeczek, no ale jak mówisz, że warto, to warto, no. O, tu mamy takie instalacje, kurczę, bardzo sympatyczne. Powiem więcej, zajebiste. Mamy kolejkę taką, o, dwie osoby się na niej bawią, a może cztery nawet. No ja próbowałem tej czekolady za dwadzieścia trzy pięćdziesiąt, no i moim zdaniem nie warto. Za słodkie i w ogóle takie jakieś. A tutaj mamy o taką miejscóweczkę, żeby sobie zdjęcie słodkie zrobić, ale jest kolejka, a my oczywiście lecimy po arepkę. Dobra, jednak się rozmyśliłem i nie chcę tamtego arepki. Idę, idziemy po langosza chyba innego, tak, misiu?
Tak, może ten już tego szefa.
No nie, tego z salami.
Dobra, to ty wybierz.
No. Dobra, teraz elegancko się trafiło, nie ma w ogóle kolejeczki. Bierzemy langosza salami, tak, misiu? Salami. Czy wolisz szefa? Misiu.
Szefa czy salami?
Szefa weźmy.
Szefa?
Tu jest papryka.
No dobra, no dobra, to szefa bierzemy. Dobra, tym razem mam langosza szefa. Cena powala trochę, bo trzydzieści osiem złotych, czyli dychę drożej niż tradycyjny. Ale czuć, że jest napchane i jest tu chyba nawet spoko. Mm. Mm. Mhm. Muszę się jeszcze dokopać, bo ten pierwszy gryz to taki orientacyjny. Mm. Mm. No. Spoko, misiu. Zajebista. Mm. Taki spacerek po gdańskiej staróweczce. Ja już nie mogę jeść tego langosza. Jedna z naszych ulubionych uliczek. Można tu kupić bardzo ładne rzeczy z bursztynów. Tu w ogóle jest takie bardzo ładne miejsce z takimi kwiatuszkami wiszącymi. Słodko-słono się nazywa, ale my już jesteśmy obżarci langoszami, więc raczej, raczej tam nie zawitamy dzisiaj. Ale bardzo klimatycznie. O, jak słodko, krecik. Ale fajnie.
Pamiętasz tego misia?
A tu zobaczcie, jaki zegar zajebisty. O, tu jaka miejscóweczka piękna, nie? Ja pierdzielę, patrzcie, jak to wygląda. Nie no, kurde, sztos, sztos totalny, nie? Kawiarnia i po prostu wygląda przepotężnie. Ta miejscóweczka. Gdańska Palarnia Kaw. O, bardzo sympatycznie. Dobra, ostatnie ujęcie. Jarmark Bożonarodzeniowy w Gdańsku oceniam na dziesięć na dziesięć, a ty, kochanie?
dziesięć na dziesięć, super, bardzo mi się podoba.
Tak, zajebiście, pozdro, elo, wracamy do domu. Yo. I dawaj suba, mordo.